Cześć, witajcie w kolejnym materiale KŚ wyjaśnia, gdzie ja będę wyjaśniał może troszeczkę skomplikowane rzeczy jak najprostszym językiem, tak żeby nawet osoby, które nie za bardzo się w informatyce czy w technologiach odnajdują, potrafiły zrozumieć tę koncepcję. A dzisiaj będzie o kompresji danych. Czym jest kompresowanie danych, czym jest dekompresja, czym się różni kompresja stratna od bezstratnej, jak to wszystko działa i dlaczego WinRAR pozwala sobie na to, żeby ludzie na całym świecie mieli ich program bez płacenia po 40-dniowym trialu, bo wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że jest bardzo dużo ludzi, którzy korzystają z WinRARa, mimo tego, że licencja na niego już dawno upłynęła. Dlaczego tak jest? O tym już za chwilę. Zaczynamy od tego w ogóle, czym jest kompresja, do czego nam służy. Kompresja służy do zmniejszania wielkości plików. Mamy duże pliki, które zmniejszamy, tak aby można je było na przykład przesłać przez internet. Jeszcze kilka lat temu, czy nawet kilkanaście lat temu miało to ogromne znaczenie, kiedy łącza były wolniejsze, kiedy często były to łącza pakietowe. Zresztą do dzisiaj korzystają wiele osób na przykład z routerów LTE, przez co im więcej plików wysyłają, większe te pliki wysyłają też, tym więcej za to płacą. Dlatego duże znaczenie ma to, żebyśmy podczas przesyłania informacji je kompresowali. Tak działa też na przykład kompresja zdjęć na różnych serwisach, social mediach, na Facebooku, Instagramie i tak dalej. Jeżeli wrzucicie tam ogromne kilkunasto czy nawet kilkudziesięciu megabajtowe zdjęcie, to ono zostanie zmniejszone do takiej wartości, żeby ludzie przeglądający po prostu waszego Facebooka, wasze profile na Instagramie, Twitterze i tak dalej, nie musieli płacić ogromnych pieniędzy za oglądanie waszych zdjęć i filmów. Niech wystarczy, że po prostu je zobaczą. A zaczniemy od kompresji bezstratnej. Kompresja bezstratna polega na tym, że na jednym komputerze w jednym miejscu pakujemy jakieś pliki, zmniejszając ich objętość. Jest to proces całkowicie odwracalny, to znaczy, że możemy go wysłać w inne miejsce i ktoś, kto ma program do dekompresji, będzie mógł przywrócić wszystkie pliki do stanu sprzed kompresji, 1 do 1, że wszystko będzie dokładnie takie samo. Weźmy na przykład jakiś plik tekstowy. Jeżeli ja spakuję plik tekstowy, wyślę go do kogoś, to chciałbym, żeby osoba po drugiej stronie po odpakowaniu tego pliku tekstowego miała tam wszystko to, co zapisałem, a żeby nie ubyło żadnej literki. I w zasadzie na przykładzie tekstów bardzo łatwo wyjaśnić, jak ta kompresja bezstratna działa. A musimy zacząć od tego, w jaki sposób dane na komputerze są przechowywane. Każdy plik, każda dana, niezależnie od tego, czy są to zdjęcia, teksty, filmy, czy cokolwiek innego, zapisana jest w formie bitów.
Zer i jedynek, tak na dobrą sprawę można powiedzieć. Każdy plik jest ciągiem po prostu zer i jedynek. Tak jak każdy tekst jest ciągiem znaków ograniczonej liczby 20 paru liter, które w różnych konfiguracjach po prostu tworzą nam całe dzieła, czy książkę telefoniczną województwa dolnośląskiego, czy też dzieła Szekspira. Tak samo jest z wszystkimi plikami na komputerze. Różnie ustawione zera i jedynki tworzą nam wszystko, od nowego GTA po zdjęcia z wakacji, czy też jakikolwiek plik tekstowy. I na czym polega teraz ta kompresja? Kompresja sprawdza, jakie rzeczy, jakie ciągi zer i jedynek są najczęściej używane i tworzy ich skróty. Weźmy na przykład pracę, jakąś esej, gdybyście napisali o Komputer Świecie, bardzo często używalibyście zwrotu Komputer Świat albo czasopismo komputerowe. I zamiast za każdym razem pisać Komputer Świat czy czasopismo komputerowe, moglibyście użyć pewnych skrótów, na przykład KŚ zamiast Komputer Świat i CK zamiast czasopismo komputerowe. Przy czym na początku tekstu wpisalibyście tylko informację, taką legendę do tego, opis, że każde CK oznacza czasopismo komputerowe, a każde KŚ oznacza Komputer Świat. I w tym momencie cała wasza praca na temat czasopisma komputerowego Komputer Świat miałaby znacznie mniej znaków, byłaby mniejsza. I dokładnie tak samo działa kompresja bezstratna. Kompresor, program kompresujący analizuje cały plik i sprawdza, jakie ciągi zer i jedynek powtarzają się najczęściej i tworzy ich po prostu skróty. I dorzuca informację, taki właśnie indeks, taką legendę, która podpowiada, że program dekompresujący, jak zobaczy krótki ciąg znaków, musi go interpretować jako znacznie dłuższy. Jeżeli taki ciąg znaków powtarza się w danym pliku kilka czy kilkanaście razy, jesteśmy w stanie zmniejszyć jego wielkość znacznie, bo raz tylko zapisujemy go długo na samym początku w tej informacji, a później za każdym razem zapisujemy go znacznie krócej. I tak to działa w przypadku kompresji bezstratnej, że ja właśnie sobie zapisuję, kompresuję jakiś plik, on sprawdza zera jedynki, które powtarzają się najczęściej w jakichś dłuższych ciągach, zapisuje ich skróty i dorzuca tam informację. Ja to wszystko wysyłam, cały ten plik właśnie z tą informacją i program dekompresujący u mojego kolegi czy u mojej koleżanki doskonale już wie, jak to wszystko zinterpretować, ma mniejszy plik i po prostu przy dekompresji te krótsze fragmenty zastępuje już dłuższymi i odzyskujemy plik w jego pierwotnej formie. To jest właśnie kompresja bezstratna. Istnieje jeszcze pojęcie kompresji stratnej, wykorzystywanej na przykład w plikach muzycznych, dźwiękowych, czy też w przypadku obrazów. Przykładem takiej kompresji stratnej jest na przykład JPEG czy MP3. I tutaj polega to na tym, że kompresujemy poprzez ucinanie czegoś. Zmniejszamy jakość danego pliku, aby był on mniejszy. Na przykład w przypadku MP3, jeżeli mamy nagranie studyjne w formie analogowej czy też w formie cyfrowej wysokiej jakości, jest on pełen niuansów. Niuansów, których większość z nas może nawet nie usłyszeć, nie mając odpowiednio dobrego sprzętu czy odpowiednio wyczulonego słuchu. I w tym przypadku Kompresja polega po prostu na ucinaniu tych najmniej wyrazistych rzeczy, których i tak większość z nas by mogła nie zauważyć, a zostawianiu tego całego środka. A jak jest w przypadku zdjęć? Weźmy na przykład zdjęcie z wakacji, zdjęcie plaży, żółty czy brązowy piasek i niebieska woda. Jeżeli zapiszemy taki plik w formie bezstratnej, pliku RAW, informacja o kolorze każdego piksela zapisywana jest oddzielnie, to znaczy, że przy odczytywaniu komputer widzi każdy piksel oddzielnie i informacja o kolorze tego piksela jest zapisywana oddzielnie i odtwarzana oddzielnie. Co robi JPEG? JPEG sprawia, że takie zdjęcie jest dzielone na różne fragmenty, a następnie patrzy, które te fragmenty mają bardzo zbliżony do siebie kolor. I na przykład w przypadku wody widzi kilkanaście, kilkadziesiąt czy kilkaset pikseli o bardzo podobnej barwie i taki kompresor mówi tutaj oczywiście w cudzysłowie, że ej, wiecie, te niebieskie barwy są bardzo do siebie zbliżone. Weźmy, uśrednijmy to i zapiszmy, że tutaj jest powiedzmy 1000 pikseli o takiej takiej barwie niebieskiej. Zamiast zapisywania informacji o każdym kolejnym pikselu jest informacja wyświetl 1000 niebieskich pikseli. Dzięki temu ten fragment będzie już o 1000-krotnie mniej ważył na naszym komputerze, na naszym dysku, w naszym telefonie, bo zamiast informacji o każdym oddzielnym pikselu mamy informację wyświetl 1000 niebieskich pikseli. I tyle. I takie fragmenty sprawiają, że później jakość tego zdjęcia jest oczywiście troszeczkę gorsza, widać jakieś tam większe krawędzie poszarpane i tego typu rzeczy, natomiast pliki są zdecydowanie mniejsze. Pozostaje nam ostatnia kwestia, o której wspominałem, czyli program WinRAR, bardzo popularny, wiekowy już też program, który towarzyszy nam od połowy lat 90., a który ma dosyć ciekawe, liberalne podejście do własnej licencji. Jeżeli korzystaliście kiedyś z WinRARa, to wiecie, że jest to program, który umożliwia legalne korzystanie z niego tylko przez 40 dni. Po 40 dniach należy wykupić licencję albo można kliknąć, że nie chcemy i korzystać z niego dalej. Jest to dosyć dziwne podejście, tak mogłoby się wydawać, natomiast dlaczego twórcy nie zakazali tego procederu, nie zrobili coś z nim, tylko konsekwentnie pozwalają omijać tą licencję? Przecież mogliby zrobić na zasadzie subskrypcji, czy wprowadzić tam jakieś inne zabezpieczenia, które uniemożliwiałyby korzystanie z tego programu, a mimo to tego nie robią. I nie jest to podejście tak bardzo wyjątkowe, jak mogłoby się wydawać. Podobnie działa na przykład Microsoft systemem Windows. Przecież Microsoft w zasadzie daje nam narzędzia do tego, żebyśmy mogli sami sobie Windowsa pobrać, a później nie musimy wpisywać żadnego klucza i korzystać z niego z czarnym pulpitem, informacją, że system jest nieaktywny. Natomiast Microsoft mógłby też ten proceder ukrócić, ale mimo to tego nie robi. I zarówno przedstawiciele Microsoftu, jak i przedstawiciele WinRARa wypowiedzieli się, że tak, oni mają świadomość tego, że tak to działa i w zasadzie chcą, żeby tak to działało. A dlaczego? Bo im więcej osób, nas tutaj, osób fizycznych, prywatnych, będzie korzystało z takich programów, z takich systemów, tym więcej firm będzie Niejako zmuszana do tego, aby też z takich systemów i programów korzystać. Jeżeli mamy firmę, która będzie współpracowała z klientami, którzy korzystają z konkretnych programów, to warto też, żebyśmy te programy mieli. Jeżeli będziemy wymieniać się plikami, jeżeli będziemy wymieniać się informacjami, danymi, to warto, żeby wszystko było kompatybilne. A biznesy, no cóż, one muszą wykupić licencję, bo inaczej przyjdzie kontrola i będą ogromne kary. I właśnie przedstawiciele Microsoftu czy WinRara przyznali, że zarabiają przede wszystkim na przedsiębiorstwach, na dużych firmach, na korporacjach, a nie na pojedynczych użytkownikach. Ale to właśnie pojedynczy użytkownicy i to, jak bardzo popularny jest dany program, sprawia, że więcej firm też z niego korzysta. Ot i cała zagadka rozwiązana. Do następnego, trzymajcie się, cześć.